Hold it! Aware citizen!
Take him from behind! You stand and fight! Stop them! Tony made a big mistake trying to...
Tak jest. Ze mną nie będzie tak łatwo. Dwa trupy. Nie, trzy trupy. Chcieliście wojować? To macie. I jeszcze raz, jedno przeszukanie. Tak jest. To jest za kara. Za karę. Kogo tu mamy? Dobra. Ale gdzie ja miałem się udać? Tutaj miałem się gdzieś udać, prawda? Do góry. <laughs> Jakie panienki. Na, na, na. Jeszcze jedna. Zagadka Nostradamusa. Tam było do zebrania 750 franków, o ile się nie mylę. Ale nie pamiętam, to są te zagadki, do których miałem się tutaj udać, do tego punktu? No dobrze, akceptujemy F. No, czyli ja już tu byłem. Dawny pałac Augusta. No dobrze, ale gdzie ten pałac Augusta jest? Tu jest Louvre.
No tak, tylko teraz odszukajmy to. Co ja tu mam znaleźć? F3. Misje, nie. Interesujące miejsca. Pałac Augusta. Szukajmy tego Pałacu Augusta. Louvre. No słuchajcie, ale to szukanie tego Pałacu Augusta to będzie troszeczkę trwało. No, jak ja mam tak każdy punkt prześledzić. Notre Dame. A tutaj Louvre. No i gdzie ten Pałac Augusta? No już chyba wszystkie punkty sprawdziłem. A to co to jest? Wersal. No dobrze, to po zabawie, bo widzę, że to jest cała mapa. Widzicie co? Chyba będę musiał sobie to odpuścić, bo widzę, że nic z tego. Wyjdziemy. Dawny Pałac Augusta. Aha, dawny Pałac Augusta. No dobrze, ale co to jest? A czekajcie, jeszcze raz sprawdzimy. Interesujące misje. Dobrze.
Coś tu można przeczytać. F dostosuj. A umiejętności. A tam była mowa o tym, żebym sobie uzupełnił umiejętności. Walka na dystans. Kup. Sakiewka. Kupimy. Bomby sakiewka. Tego nie kupimy. Na dystans. Niewidzialność. Też nie kupimy. Też nie kupimy. No, raczej niewiele. Zdrowie. Też nie. Na dystans. Tu już byłem przecież. Walka wręcz. <clears throat> No dobra, to są wszystkie moje umiejętności. Czyli ja nie wiem, czy ja bym musiał... Czy musiałbym najpierw szukać, przeczytać historię jakiegoś pałacu, żeby znaleźć ten dawny pałac Augusta. Dobra. Wszystkie. Wszystkie. Wiecie co? Odbędziemy szybką chyba podróż. A później, jak się już rozkręcę, to będziemy realizowali troszeczkę te różne zagadki, te wszystkie inne duperele. Szybka podróż. Tak jest. Chyba ciemno się zrobiło. No i co? Przyjacielu, nie masz wyboru. Obszar zastrzeżony. Lud paryski widzę, że się bawi.
Dobra, nie będziemy go gonili. A tam co tam jest? To jest ten domek, który kupiłem. Parisi, Parisi. To jest ta moja hacienda. Tak czy nie? Czy nowa jakaś? Remont? No oczywiście, jestem przy kasie. Kolejny remont. Mam nadzieję, że to jest dobra inwestycja. Dobrze. A mamy pieska. W poprzednich edycjach Asasyna można pieska było pogłaskać. A tu widzę, że jest to mi obce zwierzątko. No ale cóż. A znowu tryb misji współpracy. No na razie nie, na razie nie. Jeszcze nie. <laughs> To odwraca się tyłem tego wina. Jaki biednym. Co tam było? Mydło, 6 franków, lekarstwo. Dobra. Dobra, ale mapa. Bo po coś tu przyszedłem, prawda? A weźmiemy sobie tą kokardeczkę, skoro tu już jesteśmy. Gdzieś w podziemiach chyba jest.
Get back here, you prat!
Nie awanturować się.
She's a steal for you!
Bo ja też potrafię być nieprzyjemny.
Stop, you prat!
Nie awanturować się. Dobra, szukamy tej kokardy.
C'est un peu fort.
Aha, ja już tu byłem. Pamiętacie?
What's the password? What's the password?
No ja nie wiem, jakie jest hasło.
What's the password? What's the password?
O co chodzi?
What's the password?
O co chodzi?
What's the password?
<laughs> Kto to mówi? Ja sobie zadaję to pytanie, jak brzmi hasło?
What's the password?
No ja nie wiem, jak brzmi hasło. I co? Czyli po wszystkim. Coś się tu dzieje, jakaś awantura. Dobrze, realizujemy misję główną. Gdzieś to jest na wierzchołku, prawda? Dobra, wspinamy się. No, hop! No w czym problem? Dobra, kolejna sekwencja, kolejne wspomnienie.
What's our plan?
Our plan. You're not an apprentice anymore, boy. So study your surroundings. Devise your own plan. I'm not here to hold your hand. No target's unreachable.
Out of the way. Move! Where the hell was Duchesneau? Oh.
If you can't find a weakness to exploit, make one.
You've secured the cathedral?
Oui, monsieur.
Good. Tell Sivert I'll meet him inside.
Opportunities everywhere. It's on you to take it.
You! Get back here with my keys! Thieves!
And if all other plans fail, why not sacrifice yourself for the cause, your life for his? Before Altair, that was the Levantine approach.
You mean a dagger in broad daylight as I'm cut down where I stand?
Sends a powerful message.
I'll do it my way.
Whatever you think best, Assassin.
Czyli co? Mam zabić tego jegomościa? Zlikwiduj Siverta. No, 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 jak to tajemniczo wszystko brzmi. Zbadaj obszar, stwórz sobie okazję. Zrealizuj cele dodatkowe, by stworzyć nowe okazje związane z misją. Nie wiem, o co chodzi. Znaczy wiem, o co chodzi, ale te tutaj zlikwiduj Siverta, wykrzyknik. Okazja do zabójstwa, okazja do infiltracji. Nie wiem, co to znaczy okazja. W momencie, kiedy ja mam przeprowadzić zabójstwo. Wzrok orła. Co ja mam zrobić? Co tam jest 25 metrów? Tu mnie chyba nikt nie widzi, prawda? No ale co ja mam tam zrobić?
You've secured the cathedral.
Oui, Monsieur Duchesneau. This is the only way in or out, and we've paid off the guards.
Good. Then up and on down. I don't want to take any chances. When Monsieur Sivert arrives.
Czyli co, ja miałem się tylko zakraść i zabić. To tak to tajemniczo brzmi, zatytułowane jest Okazja i okazja. Zamiast, nie wiem, no, skradnij się, dokonaj tajnego zabójstwa. Czyli co teraz? Teraz tam, 93. Czy to są moi przeciwnicy? Nie, to nie są moi przeciwnicy. Ale zrobimy tak, dostaniemy się tam górą. Coś tutaj, nie, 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 nie. Nic nie będę kupował, ani nic nie będę sprzedawał. No i co? No i co? Gdzie to jest? Aha, ale do sklepu by się przydało, bo jak widzicie mam... Gdzie tu był sklep? Bo już nie mam żadnej zasłony dymnej. Już zobaczymy, co ja tu w ogóle mam.
Dobrze, zasłony dymnej nie mam, ale mam te bomby siarkowe. No i co? Gdzie jestem? Jestem tutaj i co? Muszę się do środka udać?
C'est distrayant.
Aha, słuchajcie, bo tutaj było wyjście na dach. Może to była jakaś informacja. Podpowiedź. A jednak tak.
Reverendissime Pater, postulat Sancta Mater Ecclesia Catholica, ut hunc praesentem presbyterem ad onus episcopatus sublevetis.
Credis sanctam catholicam et apostolicam unam esse veram ecclesiam, in qua unum
Wyskoczyły mi dwa nowe zadania. Zlikwiduj Siverta, nie wzbudzaj żadnego alarmu. Zabójstwa z ukrycia. Dwa zabójstwa z ukrycia.
Anathematizas etiam omnem haeresim extolentem se adversus hanc sanctam ecclesiam catholicam.
Anathematizo.
Credis etiam veram resurrectionem eiusdem carnis quam nunc gestas et vitam aeternam.
Credo.
Dwa zabójstwa z ukrycia, mam tego chęć. No, chłopie.
Credis etiam novi et veteris testamenti, legis et prophetarum et apostolorum unum esse Creatorem Deum ac Dominum omnipotentem.
Tego gościa zlikwidujemy.
Where? Haec tibi fides augeatur a Domino ad veram et aeternam beatitudinem, dilectissime frater in Christo.
Amen.
Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam.
Co to tam jest?
Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso eure meo, quia tu es Deus fortitudo mea, Quare me repulisti et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua, adiutorium.
No jakoś dziwnie, no widzieliście sami, chciałem go zajść od tyłu, ale był okropny.
Oh, what the devil's?
Nie wiem, jakieś słyszę podszepty, może dorobić klucze. Kto to mówi? Kto do kogo? Kto to jest? Gdzie ja się wdzieram? <laughs> Aha, zrobimy synchronizację. Jak już jestem. Prawda? Zaraz, tutaj. Tutaj też nie. Tutaj też nie. No to gdzie?